Witam Cię w kolejnym odcinku poradnika Gusma Home. W tym odcinku pomogę Ci wybrać odpowiedni stół do Twojego salonu. Podobnie jak w innych odcinkach na naszym kanale, tak i tym razem postaramy się ugryźć temat możliwie szeroko. Opowiem o różnych typach stołów, czy warto rozważyć stół rozkładany, o tym, jakie znaczenie ma wybór krzeseł w kontekście wyboru stołu oraz jakie wady i zalety mają różnego typu wykończenia powierzchni stołów. Zaczynamy! Rozmiar stołu. Zaczniemy od tematu pozornie oczywistego, jakim jest rozmiar stołu. To kryterium wyboru może wydawać się oczywiste, ale jeśli rozmiar stołu potraktujemy szerzej, czyli spojrzymy również na inne wymiary poza wielkością blatu, okaże się, że temat wymaga nieco większej uwagi. Dlaczego? Wybierając stół, zwróć uwagę na całość przestrzeni, jaką zajmuje stół wraz z krzesłami. Ale uwaga, w pozycji najbardziej rozstawionej, czyli odwiedzając salon sprzedaży, dla każdego z interesujących Cię modeli przetestuj następującą sytuację. Wstając od stołu, wysuń krzesło tak, aby wygodnie wstać. Następnie obejdź wysunięte krzesło, odchodząc od stołu. Spójrz, dopiero taką przestrzeń powinno się uznać jako powierzchnię, którą zagospodaruje stół w Twoim domu. Weź to pod uwagę, kiedy wybierasz rozmiar samego blatu. Stół a wybór krzeseł. Jeśli mowa o krzesłach, mamy tu jeszcze jedną niezwykle ważną kwestię. Należy pamiętać, że wybór stołu i krzeseł nie powinien odbywać się całkowicie niezależnie od siebie. Nie mówię tu o kwestiach jedynie estetycznych. Jeśli na przykład w kręgu Twoich zainteresowań są krzesła z podłokietnikami, należy sprawdzić, czy wysokość wewnętrzna stołu pozwoli na swobodne wsunięcie ich pod blat. Utrudnieniem takiej czynności może być system rozkładania stołu. Zwykle umiejscowiony jest pod blatem, o czym nieco więcej powiem w dalszej części. Jak widzisz, ekspozycja w naszym salonie jest bogata. Jeśli odwiedzisz salon, będziesz mieć możliwość przetestowania wszelkich konfiguracji. Pamiętaj jedynie o wcześniejszym zmierzeniu w swoim domu powierzchni przeznaczonej na stół w taki sposób, jak opisałem to przed chwilą. Wykończenie stołu. Pamiętaj proszę, że wybierając stół z konkretnym rodzajem wykończenia, należy uwzględnić nie tylko walory estetyczne. W grę wchodzi tu również rodzaj pielęgnacji danej powierzchni i odporność na mikrouszkodzenia. I tak rozróżniamy tu dwa główne rodzaje wykończenia stołów drewnianych. Pokrycie lakierem oraz olejowoskiem. Stół lakierowany. Lakier zawsze zapewni większą odporność na uderzenia oraz nie wymaga żadnej wyrafinowanej pielęgnacji. Wilgotna bawełniana szmatka do przetarcia stołu będzie już wystarczająca. Wadą jednak takiego stołu jest to, że w pewnym sensie zamyka drewno.
Kiedy więc dojdzie do uszkodzenia takiego stołu, powstanie większa rysa czy odprysk od uderzenia czymś ciężkim lub ostrym, domowe sposoby naprawy takiego uszkodzenia w zasadzie odpadają. Taka naprawa wymagać będzie fachowca z zastosowaniem odpowiedniej technologii. Stoły olejowane. Wykończenie olejowoskiem pozostawia za to drewno otwarte. Co to oznacza? Olej wnika w struktury drewna i nie tworzy szczelnej warstwy na powierzchni blatu. Nadal pozostawia wyeksponowaną naturę drewna z jej wszystkimi aspektami i pięknem usłojenia. Nadaje to nie tylko efektu wizualnego, ale pod ręką nadal wyczuwalna jest naturalna faktura drewna. Wadą natomiast może być wymóg regularnej, prawidłowej pielęgnacji. Można to zrobić na szczęście w warunkach domowych. Jednak wcześniej należy zasięgnąć porady lub obejrzeć dobry tutorial, jak robić to prawidłowo i jakiego środka użyć. Co ciekawe, dodatkową korzyścią jest fakt, że przed procesem kolejnego olejowania należy zetrzeć odpowiednim papierem ściernym wszelkie drobne zarysowania oraz przebarwienia. Czyli po każdym najczęściej corocznym olejowaniu możemy cieszyć się efektem nowego stołu. Jeśli chodzi o same drewno zastosowane w stołach, to pamiętajmy o podstawowym podziale na drewno lite i drewno lite rustykalne. Jak widzisz, estetyka każdego z nich nieco się różni. Wybierz więc takie, które bardziej pasuje do Twojego wnętrza. Jeśli chodzi o inne materiały poza samym drewnem, to na rynku znajdziesz też stoły z płyty multiplexu, dzielące się na sam multiplex, multiplex z laminatem HPL, nanolaminat, multiplex plus powierzchnie fornirowane. Stół rozkładany czy jednolity? Zanim przejdę dalej, szybko przypomnę Ci, jeśli nie chcesz przegapić kolejnych odcinków naszego poradnika, kliknij subskrypcję naszego kanału i włącz powiadomienia. Jeśli masz jakiekolwiek pytania co do informacji zawartych w tym odcinku, zostaw je w sekcji komentarzy poniżej, a na pewno odpowiemy. Ok, wracamy do stołów rozkładanych. Jeśli zdecydujesz się na taki stół, pamiętaj proszę o tym, o czym mówiłem na początku. Czyli upewnij się, czy wysokość wewnętrzna stołu pozwoli na swobodne wsunięcie krzeseł pod blat. Poza tym kryterium na pewno trzeba też, co oczywiste, uwzględnić ilość miejsca, jakie zajmie stół po rozłożeniu. Ale pamiętajmy, wraz z krzesłami i ze swobodnym miejscem do wysunięcia krzeseł i wygodnego wstania. Na rynku znajdziesz wiele systemów rozkładania stołów. Stoły z rozkładaniem motylkowym. Świetne rozwiązanie, bo nie tylko zapewniają jednolitą powierzchnię blatu, kiedy stół jest złożony, to jeszcze elementy tworzące dodatkowe powierzchnie ukryte są wewnątrz stołu i to w bardzo wygodny sposób można je wysunąć, trochę na wzór niektórych systemów rozkładania sof. System synchroniczny rozkładania, gdzie wystarczy wysunąć jedną część, aby synchronicznie rozsunęła się druga, przeciwległa część stołu.
Rozkładanie w systemie asynchronicznym, co jest o tyle wygodne, że prowadnice działają niezależnie i nie zawsze jest się zmuszonym rozkładać całość stołu, jeśli akurat nie potrzebujemy największej z możliwych powierzchni. I ostatni typ rozkładania spośród tych popularnych to system rozkładania na prowadnicach, gdzie stół powiększamy o wielkość ukrytej w stole dostawki. Kształt stołu. Zaczęliśmy od rozmiaru stołu, skończymy więc na jego kształcie. Jeśli mowa o samym blacie, to mamy tutaj dwa kryteria. Pierwszym jest kształt powierzchni blatu i tu rozróżniamy niemal wszystkie możliwe kombinacje, jak stół owalny, w kształcie koła, kwadratowy, kwadratowy sferyczny, prostokątny czy prostokątny sferyczny. Warto jednak zwrócić uwagę również na rodzaj wykończenia samych krawędzi blatu. Poza prostymi rozróżniamy też zaoblone oraz frezowane ku dołowi. Mam nadzieję, że pomogłem. Zapraszam Cię do naszego salonu Gusma Home w Poznaniu. Chętnie pomożemy w wyborze odpowiedniego stołu dla Ciebie, ale również odpowiednich krzeseł czy innych mebli tapicerowanych. Adres widzisz na ekranie, znajdziesz go również w opisie odcinka. Aby nie przegapić kolejnych poradników na naszym kanale, włącz subskrypcję i powiadomienia. Do zobaczenia!